Dzień dobry, dzisiaj Wam pokażę mm, przykładowe buty do klejenia. Tutaj się czubek rozkleja i boki zaczynają odchodzić. Tak samo w tym bucie. Boki wyraźnie też już się ruszają. Rozkleję tego buta. W tym przypadku nawet nie trzeba specjalnych środków używać do, do rozklejania. Tak. I widać, o, widać jak, jak tu jest wszystko porozklejane. Tak. Dlatego tutaj trzeba kompleksowe klejenie zrobić, czyli od momentu, nawet troszeczkę dalej, zgięcia buta, gdzie się zgina naturalnie, trzeba to rozkleić, podkleić skórę, ponaciągać odpowiednio, podkleić do, do podpodeszwy, do brandzli i dopiero następnie wyczyścić, przygotować do końcowego klejenia. Tak samo z pewnością jest w drugim bucie. Mhm. Tak, o, tutaj jeszcze łatwiej. Tak. O. Jest. Momencik, tutaj sobie ostrość ustawimy. O. Jest porozklejane. Można by, no. To, co Wam chciałem pokazać, że czasami widać małe rozklejenie z boku, z czubka, a jednak trzeba przeprowadzić operację całkowitego klejenia, żeby to miało sens, żeby to wytrzymało znowu jakiś czas.